Na boisku Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer trzy w Grudziądzu odbyło się oficjalne otwarcie ostatniego projektu G B O z roku dwa tysiące szesnastego. Czterotorowa bieżnia licząca sto metrów trafiła do uczniów oraz mieszkańców miasta.
Powiem szczerze, że z młodzieńczych lat mi zostało, że jestem zapalonym sportowcem, teraz już tylko zostało mi amatorsko. E, Tutaj dosyć często gram na Orliku w piłkę nożną. Często wychodząc z tego Orlika patrzyłem, że ten teren tutaj jest taki niewykorzystany, dziurawy, dlatego pomyślałem, żeby można było stworzyć bieżnię lekkoatletyczną, żeby uczniowie ze szkoły, mieszkańcy Strzemięcina mogli sobie korzystać z tej bieżni, tak? Bo no nie trzeba tylko biegać, można przyjść sobie poćwiczyć, poskakać, jest bezpiecznie.
Lekcje W F u dla uczniów w okresie letnim staną się dużo bardziej komfortowe. Mieszkańcy również będą mieli możliwość uprawiania sportu na świeżym powietrzu.
Bardzo się cieszymy, jesteśmy szczęśliwi, że się udało to zrealizować, ponieważ startowa-, znaczy wniosek o stworzenie bieżni był złożony nie pierwszy raz. No i w tym roku dzięki poparciu obywateli Grudziądza udało się ten wniosek zrealizować. Będzie wyższy standard treningowy i w ogóle czy w momencie odbywania się zawodów też mamy tutaj obiekt, z którego będzie można korzystać.
Od drugiego stycznia do piętnastego lutego można składać wnioski do czwartej już edycji Grudziądzkiego Budżetu Obywatelskiego.
Już ogłosiliśmy nową edycję budżetu obywatelskiego. Można zgłaszać wnioski na rok dwa tysiące siedemnasty.
Dokumenty można złożyć drogą elektroniczną poprzez system do obsługi budżetu obywatelskiego, który jest dostępny na stronie widocznej poniżej, lub dostarczyć je do punktów konsultacyjnych. W dwa tysiące siedemnastym roku na realizację zadań z G B O przeznaczono aż trzy miliony złotych.
Żeby wam się dobrze ćwiczyło i rekordowe wyniki tu uzyskiwaliście. Tego wam życzę.